Witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z trzema krzyżówkami. W końcu mamy fajnie nową edycję. To będziemy sobie drapać i szukać. Kto nie oglądał mojej premiery, to serdecznie zapraszam. Wynik był bardzo ładny, natomiast wyświetlenia tego odcinka słabe. Kto nie widział, to zapraszam. Premiera, wznowienie tej krzyżówki. A tutaj sobie drapiemy 3 sztuki, czyli 30 zł wkład. I jedyną zdrapką, o którą numer poprosiłam, to jest 20. Chcę sobie mój numerek dalej próbować. A te dwie poprosiłam panią, żeby dała losowo. I tak złapała, podała mi numerek 14 i numerek 13. W 14 w poprzedniej edycji miałam swój rekord. Na ten odcinek również serdecznie zapraszam, kto jeszcze nie widział mojego rekordu. Poprzednia edycja się ze mną pożegnała bardzo pięknie. Ta edycja się ze mną powitała bardzo pięknie. Także odsyłam do odcinka z wznowieniem. I zacznę sobie od tej dwudziestki, o którą sama poprosiłam. I powiem Wam, że co ja tutaj mam. Mam tutaj słowo hel. I to jest tylko to. Najładniej prezentuje się moim zdaniem chyba trzynastka. Ale to za chwilę do tego dojdziemy. Drapiemy sobie dalej wtedy tą dwudziestkę. 4 litery brakują w bonusie, bo jest kopiec. A co ja tutaj dalej ułożę, to się zaraz okaże. Szukamy literkę D, w bonusie jej nie ma. Tu mamy D. Tu. Teraz środkowa, bo tutaj kolory pomieszali. I teraz właśnie tu jest niebieska. Fioletowa kiedyś była na dole, u góry była chyba zielona, czy jakoś tak, już nie pamiętam. <laughs> Można się pomylić. W każdym razie, aby dawały wygrane. Kolory są mało istotne. D to są krzyżówki z tej paczki, którą miałam na premierze właśnie, na wznowieniu. G. No jakoś tak ciężko się ten bonus układa, także podejrzewam, że tam może być jakaś fajna wygrana. O, jest Regina. Pozdrawiam, Reginka. Pozdrawiam Cię cieplutko i wszystkie Reginki. I G więcej tu nie widzę. Tutaj mamy jogę. Tu mamy G. Tu mamy G.
I to tyle. I następna G mamy Igor. Również pozdrawiam Igorów, jeśli mnie oglądają. Agata, Agatki pozdrawiam. I będą chyba to już wszystkie literki G. Dobra, no to idziemy do następnej. Mamy O. No to jest w bonusie, ale już wątpię, że on będzie. Chociaż w sumie jeszcze 3 literki brakują i 3 do odsłonięcia, także może się coś zadziać. Tu mamy O. Tu mamy O. Sama o tą dwudziestkę poprosiłam. I ciekawe, czy ja dobrze zrobiłam. <laughs> Bo tak właśnie jest, że jak losowo dwudziestki podają, to są bardzo szczęśliwe. Tu się tworzy dno, pierwszy wyraz. A jak ja proszę, no to niestety zablokują się i koniec. I tu szukamy O. Jest tu, jest Igor. I to będą wszystkie O, nie, jeszcze tu. Dobra, i jeszcze tu. Następna to literka A. Bardzo ładna literka. Czy tu zamiesza, czy nie zamiesza? Tu mamy hodowlę. To jest tutaj pierwszy wyraz. Nie, drugi, Hel jeszcze był. Czyli mamy tutaj dwa. Tutaj szukamy A. Alfa się tworzy tutaj pierwszy. Sara, również pozdrawiam, jeśli oglądają mnie jakieś Sary, bardzo ładne imię. Sara. I teraz tutaj szukamy A, mamy tu. Tu mamy A. Tu się tworzy Iga pierwszy. I tu się tworzy Ewa drugie. Pozdrawiam również wszystkie Ewunie. Czyli tu mamy dwa, tu mamy dwa i tu mamy dwa. No, to ciekawa sytuacja. Teraz mamy Z. No to bonusa nie będzie. Podejrzewam, że tam jest duża kwota, bo on się bardzo opornie układał. Jeszcze jeden wyraz w którejś to będzie wygrana. Z, Z. Chyba wszystkie. I teraz tu. Tu mamy Z.
I tylko tu. I tu mamy Z. Tu mamy Z. Tu mamy Z. I blokuje. Wszędzie blokuje literka R i K. Nie literka, co ja powiedziałam? Że blokuje Z? Nie, literka R blokuje. Blokuje i K. I tutaj T. No nie będzie R, bo by było za dużo słów. Ostatnia litera to litera C. No, w bonusie mamy, ale nic to nie pomogło. Czy mamy tutaj literkę C? Nie widzę. Tutaj literka C jest, ale nie tworzy słowa. I w ostatniej mamy C, ale nie powstaje żadne słowo. Co było w bonusie? Ojej, 20 zł. Myślałam, że więcej, bo opornie się układał. A ja mam literki kontrolne O i J. Przepraszam, musiałam przerwać, bo tu się pies buntował, że chce koniecznie wyjść. Chyba psa sąsiada tutaj chce przywitać. Czyli ta dwudziestka była pusta. Dobra, no to teraz czternastka. W bonusie brakują też 4 literki. I co ja tutaj mam? Tylko opad. Jeden wyraz tylko. No i sprawdzamy, co tu się ułoży. Teraz literka I. No, tą czternastkę wspominam bardzo, bardzo przyjemnie <laughs> z zakończenia poprzedniej, jak już ostatnie sztuki drapaliśmy. Po prostu rewelacja. Tu mamy I. I w ostatniej tu mamy I i tu mamy I. Dobra. Czy któraś chociaż coś da? U. Szukamy U. Jest tu. Tu U. I Turek. Tu było Y. Przegapiłam, jak przygotowywałam. I teraz szukamy U. Tu. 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 Tu mamy U.
I koniec. Następna literka to J. J. Czy tu gdzieś jest? W tej pierwszej nie widzę. Druga J jest tu. I nie ma. I teraz tutaj J jest w edycji. I jeszcze w słowie fuzja, które nam się tutaj tworzy, ale to jest pierwsze. Czyli w każdej jest po jednym wyrazie. Mamy G. I czy to tutaj coś namiesza? Tu mamy G. Dobra, niebieska, tu jest G. Więcej nie widzę. I tutaj G jest w słowie gigant, ale blokuje literka N. Dobra. Kolejne to jest D. Bonusa znowu nie będzie. A już się zaczął rozkręcać. Tu mamy D. Tu mamy D. Tu mamy AD. Wyraz pierwszy. I tutaj D mamy dzwon. Edycja. I tyle. Ostatnia literka tej czternastki to R. No i by zabrakło L. No, jak ładnie się układał teraz. No to szukamy R. Tu, tu, car. To jest wyraz drugi. Tu mamy R. No ale K, czy było K? Nie, nie było. No dobra, tu są dwa. To tutaj szukamy R, jest tu, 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 tu. I niestety tutaj jeden wyraz i w ostatniej mamy R tu, tu, I tyle. W bonusie było 70. Kontrolne Y I C. Y, C. Niestety pusta, również czternastka. I jeszcze nadzieja w trzynastce, która w sumie bardzo ładnie się tu układała. Na dole mam już dwa wyrazy w tym ostatniej, w tej z mnożnikiem. I w bonusie brakują tylko dwie. Także może ta trzynastka. Szukamy teraz literki J. W pierwszej nie widzę. W drugiej literka J jest joga. To jest wyraz tutaj pierwszy. Tutaj było jeszcze C. I czy tutaj jest J? Nie widzę. Dobra. Kolejna literka W. W tutaj. Niebieska W jest tutaj. Tu mamy W. I to by było wszystko. Kolejna literka to literka L. Proszę. W bonusie jest. Jeszcze brakuje tylko R. Ale szukamy w słowach. Mamy tu L, tu mamy L, tu mamy L. Eliza, również pozdrawiam Elizy, jeśli oglądają. I teraz tutaj L. Tu się tworzy elf. To jest wyraz drugi, bo jeszcze mamy jogę. I to by było na tyle. I tutaj L mamy tu. Tu L, tu. I literki L się skończyły. Teraz mamy literkę U. Mamy tu, tu Następna. Tu U, tu. Tu jeszcze było Y. Dobra. I ostatnia mamy nuta. I nie ma więcej literek U. Dwie ostatnie dadzą R. Dali I. No dobra, niech im będzie. Powstaje lichwa. To jest tutaj wyraz pierwszy. Tu mamy I, I, I. Dobra. Tu szukamy I, jest tu, tu, tu. Tu jest I, tu. I tutaj. I jeszcze tu. Ojej. Ale Wam pokazałam fajnie. No dobra. Ostatnia litera. To jest literka B. Nie ma bonusa. Alba to jest drugi wyraz. Tu jeszcze było U, ale niestety wyrazy są tylko dwa. Tu szukamy literki B. Jest tu, tu i literka B jest tu. Bo tu byłby mnożnik razy 2, a tu się tak ładnie układała ta właśnie z mnożnikiem. No właśnie, ale jak ona jest wygrana, to ona jest zawsze razy 1. Dobra, co tutaj wydali w bonusie? Ojej, dyszkę. A ja mam kontrolne J i C. Czyli wznowienie, premierka tej zdrapki wyszła pięknie. A dzisiaj ja sobie wybrałam 3 puste. <laughs> A niestety, co lotto dało, to teraz musi zabrać przecież, nie? Żeby mieli równowagę. Dobrze, kochani moi, ja Was żegnam. Bardzo Wam dziękuję za obecność na tym odcinku i serdecznie zapraszam na kolejne. Do usłyszenia. Pa!